Siemano, z tej strony Gasygilas, a w dzisiejszym odcinku powiem wam, jak zdobyć za darmo sto dziewiętnaście losowych Starr Dropów w Brawl Starsie. Więc pewnie o tym wiecie, choć w sumie nie wiadomo, ale to i tak dzisiaj zostało dodane. Że jak sobie, że jako, że prawdopodobnie mnóstwo osób zdobyła rzadkie Starr Dropy, to jak widzimy sobie w aktualności, to jest wiadomość, że jak się zdoby-, że jak zdobędziemy półtora miliarda rzadkich Starr Dropów zdobędziemy, tutaj właśnie jest też to pokazane, jak oni tutaj są i to pokazują, jak zdobędziemy półtora miliarda rzadkich Starr Dropów, to dostaniemy, tutaj, pod, tutaj jest właśnie <clears throat> pierwsze jakby dziesięć Starr Dropów jest tutaj, już można to zdobyć, czyli właśnie za codzienne logowanie dostaje się jednego losowego Starr Dropa. To są pierwsze, które już zostały odblokowane, tutaj właśnie pierwsze dziesięć Starr Dropów. Dalej mamy podwójne Starr Dropy, więc też zawsze coś tam można zdobyć. I tutaj mamy jednego Starr Dropa. To jest właśnie jeden Starr Drop. Zaraz wam pokażę też, skąd to wiem. Tutaj mamy darmowe trzy Starr Dropy, wszystkie są losowe. Tutaj darmowe pięć losowych Starr Dropów, a tutaj darmowe sto losowych Starr Dropów. Za półtora miliarda rzadkich Starr Dropów. Ale wiem, że to będzie łatwe, ponieważ po prostu ja prędzej jak sobie e, jeszcze byłem w szkole, to z-, w dziesięć minut jakieś na przerwie zdobyłem już chyba z pięć, e, tych wszystkich Starr Dropów. Z pięć Starr Dropów już zdobyłem sobie rzadkich. <clears throat> Jeszcze wam pokażę te wszystkie nagrody, ile co kosztuje, więc dobra, wchodzimy sobie tutaj w więcej informacji, się ile, co dostajemy za ile. Jeśli za rzadkich Starr Dropów. Na początku dostajemy właśnie ten kalendarz, gdzie są codziennie losowe Starr Dropy po jednym. Dalej za trzysta milionów rzadkich Starr Dropów mamy podwójne Starr Dropy. Potem będzie, e, za sześćset milionów jeden losowy Starr Drop. Potem za dziewięćset milionów będą trzy losowe Starr Dropy. To jest za jeden przecinek dwa miliarda osób będzie pięć losowych Starr Dropów. A za półtora miliarda będzie coś, co będzie takie ultra, ultra, mega takiego, że nie wierzę, że w to w ogóle, że coś takiego będzie. I jeszcze być może zrobię z tego live'a, ale nie jestem pewien, że na live to będziemy, że na live to będziemy otwierali sobie i na, z live'a po prostu będzie można, będzie odcinek jakby. Ale to jest właśnie te sto losowych Starr Dropów. I tutaj jest jeszcze napisane, nie wiem do końca co to jest, ale wszystkie nagrody w postaci Starr Dropów pojawią się w sklepie na krótko po osiągnięciu poszczególnych kamieni milowych, ale wasze konto musi mieć co najmniej czterysta trofeów, trofeów, aby kwali-, kwalifikować się do nagród. Czyli musimy mieć przynajmniej czterysta pucharków, żeby móc zdobyć te właśnie Starr Dropy. Ale też czuję, że raczej każdy będzie miał te czterysta pucharków, no bo ja tyle na samym starcie tego konta zdobyłem w niecały jeden dzień. I właśnie to jest jeszcze po osiągnięciu ostatniego kamie- kamienia milowe, milowego wszyscy otrzymają sto losowych Starr Dropów, ale sto graczy z największą liczbą rzadkich Starr Dropów otrzyma nagrodę główną sto legendarnych Starr Dropów. Czyli właśnie jeżeli będziesz miał najwięcej losowych Starr Dropów, jeżeli będziesz miał najwięcej rzadkich Starr Dropów, dostaniesz sto legendarnych Starr Dropów za darmo. Więc muszę po prostu chyba wbijać te Starr Dropy, karnet i wszystko, że, że bo być może będę to miał, a jeżeli będę to miał, te sto losowych legendarnych Starr Dropów, to coś czuję, że dostanę po prostu wszystkie te postaci, których mi brakuje, czyli Pam, Bibi, Nani, Bonnie, Colette, Belle, Ash, Lola, Sama, Mandy, Maisie, Hanka, Pearl, Gina, Pana P, Kiełka, Rafsa, Baza, Bustera, Charlie, Kruka, Leona, Sandy, Chestera i Cordeliusa. No po prostu coś czuję, te wszystkie postacie dostanę, bo <coughs> jak dwadzieścia pięć postaci ze stu Starr Dropów legendarnych, no to mam nadzieję, że jeżeli bym to dostał, to że to trafię. No ale tak właśnie to wygląda. Więc niby coś słabego się dostaje, ale z czasem się dostaje właśnie wtedy coraz więcej tego wszystkiego. Więc niby mógłbym w sumie już zakończyć ten odcinek, ale tak sobie na zakończenie zagramy sobie jedną gierkę. I jako że wbijam już Eve na dziesiątą rangę i mam jakieś misje, właśnie tylko Eve mi brakuje na dziesiątą rangę, <clears throat> to sobie nią zagramy jedną gierkę i będzie koniec. Mimo że jeszcze wtedy z karnetu dostaniemy Stardropa i może wyleci nam rzadki, a może legendarny, zależy, no bo e, legendarny też jest w sumie e, dobry. No bo niby teraz rzadkie są lepsze, ale legendarne też są dalej dobre. Więc się, nie tak jak powiedzieli tu na kanale na YouTubie Brawl Starsowym, właśnie twórcy Brawl Starsa, bo zaraz też pokażę wam film właśnie, na którym było to pokazane, że oni o tym mówili, zapomniałem o nim prędzej, dlatego wam teraz go zaraz pokażę. Ale tak właśnie e, twórcy powiedzieli, że tam e, legendarne sterowy to tam w ogóle słaba i w ogóle, no ale to po prostu tak, żeby to zmotywować do tego, do tych rzadkich stardropów. Ale no dobra, zobaczymy też, jeżeli będzie stardrop w karnecie, zobaczymy, co będzie z niego, bo ja pamiętałem, że ja miałem zaraz chyba ten, że ja chyba zaraz miałem e, koniec misji i pewnie kolejny poziom w karnecie, więc dobra. <clears throat> Teraz sobie spróbujemy tego bula pokonać, niestety się nie udało. Ale teraz spróbujemy sobie ten Piper, co ma siedem i tego Squeaka, co ma siedem. Więc dobra, próbuję sobie. Dobra, to mnie chyba niestety pokona. No jednak całe szczęście mnie nie pokonał, bo trochę mi się H P zdobyło z powrotem. Mam nadzieję, teraz nie wejdę, mam nadzieję, że teraz nie wejdę w to pole, żeby nie zginąć od niego. Ale dobra, celuję sobie teraz, rzucam jeszcze sobie tego.
e, tru, tego trującego czegoś. I spróbujemy ten Piper, już ten e, Angelo ją pokonał, to ma Piper, więc teraz sobie prawdopodobnie odbierzemy właśnie, zrobiłem to wyzwanie, odbierzemy sobie teraz e, Scarletu Stardropa, jeżeli dobrze, dobrze liczę, a jednak niestety nie. Ale teraz będziecie mieli e, pokazany ten film z tego, e, z YouTube'a, tego właśnie o tych stu Stardropach, a ja się wyciszam, no i po prostu będziecie go teraz sobie mieli.
This is the coolest event we ever done in Brawl Stars.
And you're gonna get one hundred star drops for it.
We begged Frank to allow it to happen.
We've done all the math to make it work. Twice.
And
I ja to oglądałem też w sumie jako shorta, więc sobie przy okazji też obejrzę, a to jak coś, no to jest tam jakaś, jakaś rzecz, którą tam sobie do ekranu dodałem z jakiejś tam aplikacji, więc to nic takiego nie jest. No ale teraz będzie dalsza część tego filmu właśnie.
you'll be happy getting the worst thing in Brawl Stars. This is the one hundred Star Drops community event.
You'll have to complete this tracking bar, and if you do it, you'll get one hundred star drops.
But to get that, you first need to get the worst reward in the game, a rare star drop.
Got a legendary? Bah, good for you. Got a rare? Boom! Everyone progresses.
The goal is to hit one point five billion rare star drops.
And each milestone is at every three hundred million rares. It only progresses if you get a rare drop.
To kickstart the event, you get one extra star drop every day in the shop during the event.
And at the second milestone, double daily star drops.
Then the next milestones give one, three, and five random star drops.
Eh, not very exciting, we know. But then, my friend, at the end, everyone will get one hundred frigging star drops.
Now, this is important, so pay attention. Look at me. You can only claim those star drops if you have at least four hundred trophies.
But this is just to prevent lots of mini accounts being created and messing up our servers.
And this is even more important. Look at Marcio now.
The more rare star drops you get, the higher the chances for you to get the mega prize.
And the mega prize is one hundred legendary star drops for one hundred players.
So, the more unlucky you get, the more lucky you get.
The one hundred star drops
I to też w sumie e, mamy taką ciekawostkę, że dla stu graczy, którzy będą mieli najwięcej rzadkich Stardropów, to będzie rozdane, więc jest większa szansa, <clears throat> że te sto osób dostanie te legendarne Stardropy, czyli w sumie dostanie dziesięć tysięcy legendarnych Stardropów zostanie rozdane za darmo. I mam nadzieję, że jednych, jedne z stu Stardropów to będą moje. No ale dobra, przechodzimy do dalszej części tego filmu i no po prostu mam nadzieję, że ja będę jedną z tych osób, które będą miały najwięcej tych rzadkich Stardropów i że dostaną legendarne sto.
lasts for ten days, and it starts right now.
Right now!
I to w sumie było na tyle. <clears throat> Więc nic nie było o tym. Więc dobra. To w sumie byłoby tyle tych wszystkich Starr Dropów i w ogóle. No ale taki właśnie został dodany event, bardzo się cieszę z tego, bo sto Starr Dropów, no to tak jak niby są te różne, kiedyś tam były na początku tych Starr Dropów jakieś tam pojedynki różnych youtuberów, na przykład Damiana, Toriego, coś takiego. Jak tam miały różne, mieli różne Starr Dropy i w ogóle <clears throat> jakieś sto, pięćset, tysiąc, no to nie były za dobre nagrody, ale coś ja czuję że po prostu, że to były jakieś takie słabsze i w ogóle teraz będą lepsze, więc co, ja bym się z wami żegnał, mam nadzieję, że to będę jak najwięcej Starr Dropów i co, siemano.